Wow. Hej, jak dzisiaj historyjka toka. Sorry, że dawno nie nagrywałam, ale tak, no nie wiedziałam, no nie wiedziałam jaką historyjkę albo co nagrać. Dobra, zaczynamy. Wow. Nie mam nic do ubrania, tylko te dwa. Wygląda, jakbym na imprezę szła. Teraz tego nie założę. O, i teraz mam komplet. O! Co on ma na twarzy? Muszę sprawdzić. Dobra. Gorące ma czoło. Ale muszę się upewnić, bo nie chcę go budzić. Dobra. Oby nie był chory. Nie chcę. Nie, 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 nie. Nie, co mam zrobić? Ła. Ui. Dobra. O, co on ma na twarzy? Coś rozmazanego. Au. Ech. O, gdzie drabina? Ło. O. Okularki. Ziu. Zastanawia mnie, co on ma na twarzy. Możliwe, że może będę miała kotka. Uwielbiam kotki i pieski. Ale mój brat to chyba ma jakąś obsesję na psach. Dobra. Ładny ten pokój. Nie wiem dla kogo. Pójdę do mamy. Mamo, czemu jesteś zszokowana? Twój brat zachorował. Co? Na co? Jeszcze tego nie wiem. A co to były za pokoje? Eee, jak będziesz miała rodzeństwo? Uj. Ale ładne są. No.
A więc ty już się obudziłaś? Tak. Niestety mamy mało ubrań, ale dzisiaj powinny przyjechać, bo zamówiłam. Super, ale gdzie jest twój telefon? Bo chcę poglądać bajeczki. No nie chcę włączyć. Sorry, niechcący włączyłam. Yy, telefon... Nie wiem, zagubiłam. Ale możesz na telewizorze. Patrz, tam była syrenka. Dobra. Jaką chcesz bajkę? O, to! Dobra. O. A może pójdziesz na dwór? Nie chcę. Ja pójdę sprawdzić, czy już przyszły. Dobra. Tylko są kurtki dla nich, jak urosną, dla mnie i dla ich taty. Ale dla jednego nie wiem. Ale on i tak jest chory. Ach, ale i tak pójdę zobaczyć, czy już przyjechały. Dobra. Zapalę świecę. Moją magiczną moc. O, i oczywiście jest cała skrzynka pełna. O, wezmę opaskę i pójdę otwierać. La, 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 la. Dobra, opaska. To będzie dla niej. Zrobię wieżę z tego, żeby zobaczyć, jak wysoko to sięgnie. Nie, no nie chcę. No, co ja zrobiłam? Nie chcę się w to ubierać. Dobra. Muszę to... Po co do łazienki? No. Muszę wziąć te rzeczy i wyrzucić do kibla. Jutro, będę, dzisiaj może jeszcze będę pokazywać cały dom. Tak, dzisiaj. Jakbyś, jakby mi się sama tylko zresetowała, bo raz tak miałam.
A teraz raz pomyślałam o Playmodzie i to zrobiłam. Ale ten... No... No po prostu. Już go nie chcę. Dobra. Kochanie. Bierzesz bajeczkę? Tak. Ale wyglądam jeszcze raz. Ach. Zmierz tą opaskę. No i do przedszkola mogę ją założyć. Ale nie pójdę tam, bo wiem, że mnie nie zapiszesz i dlatego cię kocham. Ale skarbie, ja cię zapisałam już. Co? Nie, nie żartuj sobie. To nie jest śmieszne. A ja cię serio zapisałam. Jak będziesz udawać, to um, um, pomaluję tatę makijażem. A dziecko. Przecież tata w pracy. Hmm. Jak to? Tak to. Dobra, weź się ubierz, bo w piżamie chodzisz. Dam ci jakiś... Chcesz to? Nie, nie zabawkę. <laughs> Nie zabawkę. Jutro zobaczysz innych kumpli w przedszkolu, bo nie tylko ty będziesz chodziła. Przynajmniej nie będę sama. I twój brat też będzie. Nie, jednak jutro nie, bo zachorował. Nie wiem, ile będzie chory. Ale czemu nie wiesz? Bo ja nie steruję chorobą. Dobra. To będzie dla twojego brata, jak urośnie. Dla ciebie. To dla ojca. To dla twojej, to dla ciebie będzie. I to. To dla brata, dla ciebie, dla ciebie, dla mnie. Dla ciebie, dla ciebie. Dla ciebie i dla ciebie. Dobra, zaniosę do twojego pokoju. Dobra. No. To jest już. Mama, mogę na dwór? Jak się ubierzesz.
Co się stało? Czekajcie, zaraz. Muszę tylko się upewnić, żeby mi nie wywaliło toki. Ja już się upewniłam. Jak się ubierzesz, to będziesz mogła. Mamo, gdzie są moje ubrania? Ej, co mi się stało z tymi ubraniami? Czemu mi znikają? Nie będę mogła nigdy normalnie, bo mi zawsze znikają. No ja nie mogę. O, tylko dla ojca. Tu zostało te. Ja no to na serio jest wkurzające, że ubrania znikają. Dobra, zostawię tą torebkę. Mamo, na dwór. A, poczekaj, ja się ubiorę. Pójdę od ciebie. Nie, ty pójdź. Ja poczekam. Dobra, pójdę. A mamo, co ty tu robisz? Czapki na ciebie nie pasują. A może ta? Dobra, ta. A po co zeszłaś na dół? Muszę, bo chcę zrobić herbatkę dla twojego brata. Albo podgrzać coś. Herbatę mu zrobię. Gdzie ja miałam te? Gdzie czajniki? Czajnika nie mamy. Co to za pralnia? Brudna ta pralnia. Gdzie jest? <laughs> Nie. Nie, nie mam czajnika. Sorry za to, ale muszę mieć czajnika, bo potrzebny jest. Muszę mieć go.
Hmm. Jednak nie mogę tutaj tego podgrzać. Co ja w ogóle myślałam, że tutaj się tu zmieści. Czemu na ziemię to kładzę? To chodźmy na dwór. Dobra. Mama, czemu w ogóle się ubraliśmy w kurtki? Bo zimno jest. Ale jest wiosna. Wiosna nie oznacza, że jest ciepło. A, szkoda. Ach. Ach, szkoda. O, cześć mamo. Czemu siedzisz koło mojego łóżka? Napij się. Ale ja nie chcę. No, chory jesteś, siedź w łóżku. Co? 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 No, zachorowałeś. A dlaczego? Nie wiem. Ja nie chcę być chory. Ech, niestety. Napij się herbatki. Ale jak poznałeś, że zachorowałem? Masz na twarzy te i miałeś gorąco. I te. I miałeś inną temperaturę. Miałeś gorączkową. Na gorączkę choruje. Chyba tak. Ja chciałem wyjść na dwór. Niestety. Ech. Przykro mi. Ale spróbuję jakieś lekarstwa. Dzisiaj zadzwonię do waszego ojca, żeby kupił lekarstwa. Proszę, jak najszybciej. Ja chcę wyzdrowieć. Pójdź spać. Dobrze, mamo. <laughs> Zjem ci chorobę. Jej! Już nie mogę. Łe. Dobra, pójdź spać. Dobranoc. Dziękuję. Dobra. Daj mu zabaweczkę. Spania, teraz chodźmy na dwór. A? Ile śniegu? Lód. Ja chcę na lód. Nie! Gdzie ty dziecko włazisz? A czemu nie mogę? Bo to niebezpieczne. A co to za zwierzaki? One tu zamra... zamrożą się. Znaczy zamarzają. Weźmy je do domu. O, ciężkie.
Dobra. Później je będziemy. Ale muszą być w domu. Gdzie na dwór? Dobra. Dobra, one nie mogą być na dworzu. No. Później je będziemy odmrażać. No. Ale tu chyba są jakieś bryły i tam widać jakieś rzeczy. No. A patrz, śnieg. No. W prawdziwym życiu nawet. Żu. O nie. A? A? Psz. Nie. A. Ale jesteś słodka. Pójdę po telefon zrobić zdjęcie. Cio, ja nie chcę. Ja zamarznę. A no tak. Mam kurtkę zimową. Dobra. Akurat już znalazłam telefon. O. Ale ładnie wyszłaś. Ale możesz już zdjąć. Tak. Akurat znalazłam telefon. Dobra. Dobra, sorry, ale B F F napisała. Dobra, chodź. <laughs> No nie, wyszło. Ale musiałam jakoś. Nikt tego nie widział. Dobra, Boże. Czekaj, to są jakieś rzeczy. Rozmroźmy to. O, książeczka. Będę miała co czytać. No, to jest prociula. To rozmróżmy. Kolejna książka. I to w moich rękach to to się rozmraża. E. Będziemy mieć fajną świecę. Tylko żeby znowu nie zamarzło. Masz fajną nową zabaweczkę. O, kolejna. Dobra. Nowa zabaweczka. Pomarańczy mamy. Książek dużo będziesz pewnie miała. A reszta się jutro rozmrozi. Ale teraz to ulepmy bałwana. O, jeszcze zabawki mi pomogły się rozmrozić. Dobra, połóż te zabaweczki na krześle.
Głowa. No nie, muszę znowu na... Dobra, wezmę kulę. Bu. Bu. Bru. Bru. Mamy dół. Pięć minut później. Teraz to się nie chce lepić. No. A czemu masz większe? Toka mi się zlagowała. O. Czemu masz większą kulę? A, bo szybciej. No. Dobra. Chcę marchewkę i namalować mu twarz. Poczekaj. Patykiem. Ty namaluj. Nie przeszkadzaj mi. Dobra. I to. I to. No nie, nie ty. Ręce. I. I czapeczka. Nie, co ty robisz? Nie zdejmuj czapki. A czemu? Bo zachorujesz jak Kuba. A. Może mu dać koronę. <laughs> Ale ładny. Ja mu też zrobię zdjęcie. No. Dobra. Patrz teraz na to. Nie, nie to. Piu. Psz. Wow. Na pewno nie wiem, jak zmieniłaś to. No nie widziałaś. Dobra, patrz teraz. I ogonek. Nie, ogonek to będzie od dołu. O, ogonek. Oj, łapki tutaj te dwie z przodu. Wow. Teraz będę miała i będę mogła się w szkole pochwalić. Chyba w przedszkolu. No.
Kuba się wyleczy i będzie okej. A kiedy tata wróci? Jutro. Ach, a chciałam mu pokazać bałwana. Już ciemno się zrobiło. Pójdź się przebrać. A ja odłożę telefon. Później to na dół zaniosę. Nie usiądę i poczekam, aż on... Oczywiście zniknęło to ubranie. Dlatego muszę iść po inne. Idę, mamo. Dobranoc. Dobranoc. Dobra, teraz jakby tam wejść? Z przyzwyczajenia już wiem. Papa i widzowie, to już koniec. O. O. Mm. O. Au. Ech. Jeszcze raz. Ech, dobra. A, piękny ranek. Dobra. Ostatni raz. Przenikam przez meble. No co ja robię? Dobra.